Dzień dobry! Zaczynamy pierwszy dzień Vlogmas. Trochę się stresuję, ale trochę się jaram. Witam Was z Goniusiem, bo Goniuś nie odstępuje mnie na krok, odkąd wróciliśmy z Tokio. Normalnie, kiedy się kąpię, kiedy pracuję, kiedy sikam, on musi być obok mnie. I cały czas chce na rączki, cały czas chce być ze mną. Najsłodszy piesek na świecie. Dzisiaj mamy luźniejszy dzień. Coś, co musimy zrobić, to rozpakować wszystkie walizki, zrobić pranie, posprzątać, wrócić do życia po prostu po Tokio. Zrobiliśmy trochę duże zakupy i musieliśmy kupić dodatkowy bagaż. Także mamy trzy wielkie walizki do rozpakowania i musimy się tym dzisiaj zająć, bo to już leży od dwóch dni tutaj i to jest przesada. Trzeba to ogarnąć i zacząć żyć z powrotem. Bardzo lubię podróżować do Azji, bo jak wracam, to mam fajny jetlag w tę stronę, więc dzisiaj wstałam o szóstej trzydzieści, wczoraj tak samo. Także fajnie mi się wstaje tak rano. Pooglądałam sobie YouTube'a, żeby nabrać inspiracji, żeby zacząć dzisiaj vlogować i jestem gotowa. Jestem gotowa na vlogmasy. Mam nadzieję, że wy też. Zaczynam od zrobienia sobie herbatki, bo jest strasznie zimno. Włączyłam ogrzewanie. Jak byliśmy w Tokio, to tam było tak po szesnaście dwadzieścia stopni, więc było tak naprawdę fajnie. I kiedy tylko wysiedliśmy z samolotu, bo akurat y, wysiedliśmy jakoś o godzinie piątej, szóstej nad ranem, coś takiego i po prostu ten mróz. To było straszne. Także potrzebuję herbatki. Zimno mi po prostu. Aktualnie to są jedyne łyżeczki, które posiadam w domu. Nie wiem, jak to się stało. To znaczy wiem, zaczęliśmy jeść catering. Żaba zabierał catering ze sobą i za każdym razem brał sobie łyżeczkę i aktualnie nie mamy żadnej łyżeczki w domu. Poza takimi plastikowymi z Ikei. Mm, ciepła herbatka. Zastanawiam się, czy nie zrobić sobie od razu śniadania, bo śniadanie to jest coś, co chciałabym udoskonalić w przyszłym roku i ogólnie w tym miesiącu. Ogólnie ten miesiąc będziemy traktować tak, jakbym już chciała się zmotywować na nowy rok i już wprowadzić jakieś nowe, lepsze nawyki, więc może od razu zaczniemy sobie od śniadania, bo zawsze jest tak, że mówię sobie, że najpierw zrobię to, potem zrobię to i to śniadanie zostawiam na ostatni moment, a później okazuje się, że muszę już wyjść z domu i tak naprawdę nie jem tego śniadania w ogóle. Coś, co musimy na nowo wprowadzić, to picie wody. Powiem wam, że już naprawdę bardzo dobrze mi szło, a później polecieliśmy do Tokio. Ja mam tak, że kiedy jestem na jakimś wyjeździe, po prostu nie chcę pić wody, bo nie chcę cały czas latać do łazienki. Przez to, że nie umiem pić tej wody normalnie, to za każdym razem, kiedy wypiję taki kubek wody, czyli litr wody, to ja chodzę do łazienki co piętnaście minut. I jak jestem na wyjeździe, to po prostu stresuje mnie to i nie chcę chodzić do łazienki cały czas, bo też jestem cały czas poza domem, więc nie chcę chodzić do jakichś innych łazienek. Stresuje mnie to. Bardzo stresuje mnie te zarazki i w ogóle publiczne toalety strasznie mnie stresują. Ale dobra, teraz już jestem w domu, więc wracamy do normalnego picia. Przynajmniej jeden taki kubek, a dwa to już by było zajebiście, więc, więc zobaczymy, ile damy radę. I no co, nalewam sobie wody po prostu.
Przez te grzejniki strasznie chce mi się pić codziennie. Goniuś, zostaw! Goniuś już e, zabiera się za walizkę, bo chcę mi pomóc ją rozpakować. Goniuś to nasze dziecko, więc nie mógł nie dostać swojego prezentu z Tokio i kupiliśmy mu taki piękny zestawik sushi. Trzymam to, dlatego płaczę, bo już chcę to dostać. To znaczy dostał, ale mu teraz zabrałam, żeby wam pokazać. Kupiliśmy taki zestawik sushi do zabawy i mamy tutaj łososia, tutaj takiego omlecika, którego sobie można ciągnąć, nigiri. Onigiri chyba to było. Masz. I jego ulubiona rzecz, czyli ośmiornica, którą już nosi cały czas ze sobą. Jest taka malutka. Ona już chyba nie piszczy, bo chyba ją zepsuł. To wszystko było w takim talerzyku. Ja w sumie nie wiem, co to... A, przecież tutaj można wrzucić przysmaczki w to. Genialny, genialny zestawik. Dobra, robię od razu śniadanie, bo jeżeli nie zrobię teraz, to zjem za trzy godziny. Jak możecie się domyśleć, nie mam zbyt wiele w lodówce, bo nie było nas tutaj przez prawie dwa tygodnie, więc wszystko wrzuciłam. Jedyne co mam, to chyba chleb. Chleb kupiłam wczoraj nowy, jakby nie sprzed dwóch tygodni. Chleb i jajka, więc zrobimy chleb w jajku. Kupiłam też masło tak na szybko, to znaczy zamówiłam po prostu z Liska. Muszę iść na jakieś takie zakupy właśnie, wiecie, żeby kupić jakiś ser, szynkę i tak dalej, żeby mieć coś takiego dobrego do jedzenia w domu. Teraz zrobimy chleb w jajku po prostu. Wspaniałe śniadanie. Po tym codziennym jedzeniu azjatyckich rzeczy, czyli ramenu, sushi, nie wiem co jeszcze. Jedliśmy po prostu wszystko takie tłuste. I teraz chciałam troszkę takiego polskiego, normalnego jedzenia, czyli chleb w jajku. Wcale nie tłusty. Czy zrobiłam sama dla siebie pięć kawałków chleba? Być może, jestem bardzo głodna. Poprawię sobie tego warkocza, bo dzisiaj nie robimy żadnej fryzury, mamy luźny dzień, dzień ogarniania wszystkiego, więc zrobię sobie po prostu nowego warkocza i zaraz przejdziemy do pielęgnacji, bo moja cera już umiera. W Tokio była bardzo twarda woda i jako że ja nigdy nie mam problemów z cerą, to tam miałam i cały czas mi coś wyskakiwało na twarzy, nawet kiedy robiłam pielęgnację, więc musimy troszkę wrócić do tego, co było. Chociaż i tak już moja skóra się wyczyściła, ale czuję, że jest taka sucha i taka szara i że potrzebuję głębokiego nawilżenia. Tęskniłam trochę za polskim jedzeniem. A może nawet nie, nie tylko polskim, co za takim europejskim, o, za europejskim jedzeniem. I wczoraj, kiedy przyjechaliśmy, to po prostu musiałam zjeść pizzę. Miałam taką ochotę. I teraz właśnie jak czuję, czuję jak pachną te chlebko jajki. Chlebko jajki? Co ja powiedziałam? Jak ludzie mówią na to? Bo ja mówiłam zawsze na to chleb w jajku, a ludzie, to jest jakaś, jakaś nazwa na to. Jajo chlebki? Byłam w ogóle wczoraj też na paznokciach. Troszkę mocne, jak na mnie ostatnio. Ostatnio jestem jakaś taka bardziej natural. I te są jakieś takie bardzo mocne. Nie wiem, jak się z nimi czuję. Z jednej strony mi się trochę podobają, a z drugiej strony tak patrzę i tak wow.
Właśnie w Tokio było bardzo ciężko dla nas, żeby zjeść takie normalne śniadanie, co nie? Tym bardziej, że jeszcze żaba jest bezglutenowy, więc musieliśmy szukać e, jakichś takich restauracji, które podają bezglutenowe opcje. Ale tęskniłam za takim chlebem. Żaba w ogóle jest w trasie, bo zaraz po powrocie mieliśmy dosłownie jeden dzień i musiał jechać na koncert. E, jeden miał we Wrocławiu, później w Kołobrzegu. Dzisiaj wraca. Także pomyślałam, że może zrobimy też coś dla niego do jedzenia takiego fajnego. Pomyślałam, że zrobię rosół. Ostatnio robiłam pierwszy raz rosół, może oglądaliście tego vloga. I wyszedł przepyszny, więc potrzebujemy takiego polskiego jedzenia, więc zrobię dzisiaj rosół i zastanowię się, co jeszcze zrobię na drugie danie. Może zrobimy też jakiś deser? Nie no, może nie przesadzajmy. Czy to nie wygląda wspaniale? Trochę jak góra naleśników. Goniuś też dostał swoje jedzenie, ja dostałam swoje jedzenie, jest dopiero ósma rano. Fantastycznie. Jeszcze nawet nas nie rozpakowałam, już mam tonę prania, więc zabieram się za to od razu, żeby wszystko zdążyło ładnie wyschnąć. Już wczoraj wrzuciłam pierwszą partię i teraz nastawiam kolejną. Rozpakowywanie tego. Kocham się pakować, ale nienawidzę rozpakowywać. I leżą te walizki po dwa, trzy dni albo dłużej. Pyszne. Kiedy mnie nie było, przyszło bardzo dużo paczek. Nie wiem, czy dziś będziemy to otwierać, ale na pewno w któryś dzień. Wydaje mi się, że część z tych paczek to jeszcze w ogóle jakieś kalendarze adwentowe. Ja w tym roku nie zamawiałam żadnego kalendarza adwentowego, ale wiem, że kilka marek y, wysłało mi swoje kalendarze, także zobaczymy. Zakładam sobie swoją nową opaseczkę z Tokio. Pokazywałam ją w haulu zakupowym na TikToku. I kupiłam jeszcze taką Hello Kitty. Zrobiłam w ogóle w Tokio ogromne zakupy kosmetyczne. Zrobimy sobie haul na pewno w któryś dzień, bo bardzo chcę przetestować te produkty. I powiem wam trochę, y, jak wyglądało kupowanie kosmetyków tam. Ale najpierw umyjemy sobie twarz, y, Drunk Elephant. Oczywiście Beauty Elixir z Caudalie, najlepsza rzecz na świecie. I nakładam sobie tonik z Lancome. Jest bardzo wydajny i bardzo chcę już go wykończyć, żeby zacząć testować kolejne rzeczy, bo po prostu od, nie wiem, dwóch miesięcy chyba używam tylko tego. I jest fajny, bo ja lubię takie mleczne toniki, ale chcę już przetestować coś nowego. A wracając do zakupów w Tokio, mają tam taki sklep, który jest trochę podobny do naszej Sephory tak naprawdę, bo znajdują się tam też takie marki, które normalnie znamy, wiecie, jakieś Yves Saint Laurent, Charlotte chyba nie mają, ale no jakieś tego typu, wiecie, z domów mody po prostu. I to jest jakieś dwadzieścia procent całego sklepu, a reszta to są tylko i wyłącznie produkty właśnie azjatyckie, czyli koreańskie, też japońskie, pewnie też jakieś inne. I osiemdziesiąt procent tych marek nie znałam, jakby w ogóle totalnie nic nie kojarzyłam. I też bardzo dużo z tych marek nie miało nawet napisów po angielsku, więc trochę brałam rzeczy na oślep. Zrobiłam sobie research na TikToku właśnie, co dziewczyny polecają, co warto kupić, no bo po prostu nie mogłam tego przeczytać, no bo nie wiedziałam, co jest do czego, więc kupiłam dużo polecanych rzeczy. Jaką dzisiaj pielęgnację robimy? Chyba witamina C by się przydała. Witamina C z Sunday Riley. I właśnie z myślą pewnie o turystach zrobili coś takiego jak taka sekcja, gdzie są produkty, które wygrały jakieś tam nagrody, że macie całą taką wielką ścianę i tam są produkty, które mają pierwsze, drugie, trzecie miejsce w jakiejś danej kategorii, czyli na przykład serum nawilżające albo rozjaśniające i to jest wybór numer jeden. Wśród klientek to jest wybór numer, numer dwa i numer trzy, więc bardzo dużo produktów wybrałam po prostu z tej półki, no bo wiem, że to są polecane rzeczy i to się też pokrywało z tym, co widziałam na TikToku, także nie bałam się tego brać. Było bardzo dużo rzeczy, które miały przepiękne opakowania, ale totalnie nie wiedziałam, co to jest w ogóle, więc raczej nie brałam takich rzeczy. Pod oczy nałożyłam sobie krem z Caudalie, bardzo go lubię. I nałożę sobie chyba może ten kremik z Glow Recipe hialuronowy. On jest takim kremem żelem, więc myślę, że na dzień idealnie i też potrzebuję, żeby moja skóra nabrała takiej świeżości. A i jeszcze chciałam wam powiedzieć o cenach, bo te produkty miały naprawdę bardzo fajne ceny. Nawet te, które były bardzo polecane i wydawało mi się, że będą bardzo drogie, to i tak łącznie za zakupy zapłaciłam jakieś w kilku sklepach, bo byłam w kilku sklepach. Łącznie za kosmetyki zapłaciłam jakieś tysiąc pięćset złotych, może troszkę więcej. Jak zobaczycie siatę kosmetyków, którą przywiozłam ze sobą, no to w Sephorze za tysiąc pięćset złotych miałybyśmy cztery pięć kosmetyków, może troszkę więcej, jeżeli są jakieś tańsze, ale tamte ceny naprawdę były bardzo w porządku, więc po prostu nakupiłam tego w cholerę. Kocham cerę świeżo po pielęgnacji. Jest taka świetlista. Kupiłam też bardzo dużo takich różnych dziwnych produktów, których nigdy nie widziałam w Europie, których Europejki po prostu nie używają, więc przetestujemy sobie też to na pewno albo tutaj, albo na TikToku, dam wam znać. Musiałam wszystko wypakować z opakowań, bo zajmowało bardzo dużo miejsca i no mieliśmy troszkę problem z bagażami, że właśnie dokupywaliśmy tą kolejną walizkę, bo było tego wszystkiego za dużo. Nie tylko moje kosmetyki, okej? Nie tylko kosmetyki. Będziemy sobie jakoś radzić, będziemy szukać w translatorze i tłumaczyć w ogóle, co jest do czego, no bo wiecie, nie mam opakowania, więc troszkę nie mam też, mm, bo w sumie te rzeczy, które kupiłam, to większość z tych rzeczy ma napisy po angielsku, więc troszkę nie wiem teraz, jak czego używać, co jest do czego, ale dojdziemy do tego, dojdziemy do tego. Mamy godzinę dwunastą, przez kilka ostatnich godzin pracowałam na komputerze, musiałam poprzerabiać jakieś rzeczy, podpisywać na maile nudne rzeczy i teraz zabieram się za rozpakowywanie walizek, sprzątanie Gotowanie obiadu. Znaczy czekam, aż zakupy mi przyjadą. Nie wiem, od czego mam zacząć, bo jest tego strasznie dużo. Ale musimy zrobić tak. Rozwiesić pranie, które skończyło mi się właśnie robić. Musimy posprzątać kuchnię, żeby było pięknie i ładnie przed gotowaniem. Rozpakować te walizki, to zajmie mi najdłużej. Poodkurzać, może umyć podłogę jeszcze dzisiaj, a jeżeli nie dzisiaj, to może zajęłabym się tym jutro. Na szczęście ogólnie w innych pokojach poza sypialnią jest porządek. Wyjęłam sobie już wszystkie kosmetyki. Jest tego sporo, ale nie będziemy się teraz tym zajmować. Na razie sprzątamy, chociaż już sama chcę to wszystko przejrzeć i zobaczyć, co jest do czego. Ale dobra, stwierdziłam, że zanim zacznę ogarniać walizki, odciągam to jak najdłużej mogę, to zajmę się takimi pierdołami, które jeszcze tutaj leżą. Bo tutaj mam kosmetyczkę, którą miałam w samolocie, a to jest oryginalnie moja kosmetyczka do auta, więc w sumie dużo rzeczy się pokrywa, bo też w aucie wożę jakieś takie mniejsze rzeczy. Nigdy nie wiadomo, wolę być przygotowana na każdą ewentualność. Tutaj mam taką kosmetyczkę na leki, tutaj mieliśmy wszystkie leki, wszystkie jakieś takie rzeczy, które mogłyby się przydać. Zawsze to wożę ze sobą na wyjazdy, bo nigdy nie wiadomo, więc muszę to pozanosić na swoje miejsce. Zaczynamy! Dobra, im szybciej to zrobię, tym lepiej dla mnie. Więc dzielę rzeczy na kategorie, które do prania, które nie do prania, kurtki wiadomo nie do prania. Bo tutaj mam jeszcze kilka rzeczy z Tokio do przetestowania. To jest podobno zajebiste i to są takie płatki, które grzeją wam oczy. A tu są takie płatki, które chłodzą stopy. Przetestujemy. Bluza do prania, buty osobno. W tej spódniczce chyba nie chodziłam. Ja się zawsze pakuję w takie worki, pudełka do pakowania i dzięki temu mieści mi się o wiele więcej rzeczy, więc to musimy sobie wypakować, ale najpierw te rzeczy, które były luzem. W ogóle bardzo dużo rzeczy wzięłam, w których nie chodziłam, bo też spakowałam po prostu dużo, bo nie wiedziałam do końca, jaka będzie pogoda, bo ostatnim razem, kiedy byłam w Tokio, czyli pięć lat temu i byłam w kwietniu, czyli teoretycznie powinno być ciepło, a było strasznie zimno, więc totalnie nie wiedziałam i sprawdzaliśmy pogody, to wiecie, to było piętnaście stopni, to jest tak naprawdę nigdy nie wiadomo. Niby ciepło, ale z drugiej strony jak będzie wiało, to będzie bardzo zimno, więc dobra. Walizka numer jeden done. Teraz muszę poroznosić to po całym domu, bo wiem, że jak wyrzucę wszystko ze wszystkich, to to zostanie tutaj i się za to nie zabiorę. Także trzeba to od razu zrobić. Walizka numer dwa. Powiem wam, że nie mam motywacji dzisiaj do tego sprzątania, strasznie mi się nie chce. No ale wiem, że później sobie za to podziękuję. A tutaj są magnesiki, które kupiłam dla mojej rodzinki. To jest walizka łączona, którą sobie kupiliśmy.
Duża część idzie do prania. Tutaj są rzeczy, które muszę zanieść do szafy. O, znalazłam KitKata. KitKata o smaku matchy. Mam nadzieję, że się nie rozwaliła. Jestem już trochę głodna, a wstawiłam mięso na rosół, więc rosół zaczął się robić, ale to zanim się zrobi, to jeszcze minie wiele godzin, także zjemy sobie KitKata. Zielony. Mmm, pyszny. Kocham matcha. W ogóle rozbiłam lusterko. Mam nadzieję, że nie będę miała pecha. Goniuś nienawidzi Dysona. To jest jedyny odkurzacz, na jaki szczeka. Jak czuję zapach tego rosołu w całym domu, to po prostu mam tak, chcę już go zjeść, ale jeszcze musi się pogotować chwilę, żeby był lepszy. Im dłużej, tym lepiej. Pięknie! Zaraz zrobi się ciemno, już tak naprawdę robi się coraz ciemniej. Została nam jedna walizka do rozpakowania. Jedna i finish. Mm, pyszne!
Mm, jak cię kocham, misiek. Mm. Twój rosołek był najlepszy. Nie zmusiła mnie do tego. Naprawdę, wracam do domu, a tu rosołek domowy. Co za życie piękne. Chyba to świąt, świątki już.
No, vlogmas, tak. A teraz robimy y, drugie danie, polskie drugie danie, czyli ziemniaczki, mizeria i filecik z kurczaka w panierce. I jak było na koncercikach? Powiedz tutaj.
Fajnie, super. I we Wrocławiu, i w Kołobrzegu zajebiście. Wszyscy się wspaniale bawili. Ja się wspaniale bawiłem.
Mamy tutaj połączenie panierki bezglutenowej, płatków kukurydzianych i serka.
No, zmieszane tutaj z serkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale pachnie już smakowicie.
Pachnie ładnie, no. Mamy tutaj nawet puree ziemniaczane i oczywiście mizeria.
Przepraszam widzowie, że ja tak jem, ale bardzo głodny i pyszny.
Bardzo głodny. Mmm, ale kremowy. Co oglądamy?
Jujutsu Kaisen chyba jest nowy odcinek. Chyba nowe figurki wjeżdżają. Super limitowana.
Uuu, nice.
No i druga.
I tutaj druga.
Też limitowana. Z listem gończym. Za Luffy'ego.
A czy my mamy tutaj One Piece gdzieś?
Tu jest. Właśnie. Coś robimy tutaj i One Piece ma jakąś taką tam.
No to możesz...
To zdejmij na chwilę to.
Bo mamy tutaj rzędami pionowymi ułożone wszystko, więc potrzebujemy jeszcze jednego z Naruto, dwóch z My Hero Academia, dwa Dragon Ball i tutaj właśnie musimy...
No ale teraz ja chcę zrobić tak, żeby to było właśnie... Daj to drugie.
No wiem, właśnie tak, tak myślałam. Dobra, na razie stanęło na tym, bo trochę tutaj niewymiarowo. No ale to nic, to nic.
Trzeba przedłużyć półkę.
Przepraszam, ale jeżeli to nie jest najsłodszy pies na świecie, to ja nie wiem. Sam sobie tak wszedł.
Rozkopał sobie i sobie wystawił główkę z jednym uszkiem i patrzy tak na mnie. Dosłownie tak teraz leżałam sobie chwilkę i przeglądałam TikToka i tak jakoś poczułam, że chce mi się już spać, a jest dwudziesta pierwsza dziesięć. I pomyślałam, że będę się już szykować powoli do spania i jak najdłużej przetrzymam to, że chodzę wcześniej spać i wstaję też wcześniej, bo dzisiaj wstałam o jakiejś szóstej trzydzieści siódmej i ten dzień był jakiś naprawdę bardzo długi. Byłam wyspana. Chciałabym, żeby tak pozostało jak najdłużej. Także dzisiaj taki bardzo nudny dzień z domowego ogarniania, wracania do życia, bo tak naprawdę ten piętnastogodzinny lot teraz, ze strony z powrotem do Warszawy, strasznie nas wymęczył i byłam strasznie zmęczona po tych piętnastu godzinach. W ogóle ten jetlag strasznie źle znieśliśmy, w ogóle nie mogliśmy spać, a ja mam na przykład tak, że jak idę spać, od razu zasypiam, nie mam problemu ze snem praktycznie nigdy. Może zdarzy się jedna noc, tak na dwa trzy miesiące, że rzeczywiście nie mogę spać, tak to śpię jak bobas. A tam noc w noc się męczyłam i brałam melatoninę, żeby zasnąć i śniły mi się takie pojebane rzeczy w ogóle w tej Japonii, że nie wiem, codziennie jakieś niestworzone historie. Także musiałam wrócić do tego trybu. No jednak nie ma tak własną łóżeczko. A nasze łóżeczko jest tak zajebiste. Zainwestowaliśmy w dobry materac, bo tak naprawdę wiecie, ile czasu spędzamy na łóżku, śpiąc, albo siedząc, albo leżąc po prostu. Ile godzin w ciągu doby spędzamy w łóżku. Więc inwestycja w dobry materac bardzo ważna.
Robię sobie wieczorną pielęgnację. Powiem wam, że w tym roku jakoś wyjątkowo czuję ten klimat świąt. Wiem, że u mnie jeszcze na vlogmasach tego nie widać, ale w tym tygodniu pójdziemy sobie na zakupy, bo w tym roku chcę mieć choinkę. Jak rok w rok mówiłam, że to jest zbędny wydatek, nie będę miała gdzie jej włożyć. W tym roku poczułam, że chcę kupić moją pierwszą choinkę. Poszukam jakiejś inspiracji na dekorację, bo chcę też udekorować mieszkanie. Jakoś im jestem starsza, tym bardziej cieszą mnie takie rzeczy, więc zrobimy to. Będzie świątecznie. To samo, co używałam rano, ten sam tonik dzisiaj. I myślę, że nałożę sobie dzisiaj chyba jakiś olejek na twarz po prostu, żeby głęboko od odżywić tą skórę. Nie miałam czasu, żeby przejrzeć tych kosmetyków, bo chcę tak, wiecie, usiąść i zająć się nimi. Mówię o tych kosmetykach y, azjatyckich, więc musimy to zrobić na kolejnym vlogu, bo sama nie mogę się doczekać, a teraz, wiecie, przez to, że nagrywam codziennie, to nie chcę robić niczego bez was. Chcę, żebyście były ze mną i nie będziemy gadać o tych kosmetykach. Pokażę wam jeszcze, czego używam na noc. Sunday Riley Sleeping Night Oil Luna. I to jest z retinolem. Dobra, see you tomorrow. Pa!